Cześć wszystkim! W dosyć nietypowym dla mnie formacie, bo tym razem nie tańczę. Stwierdziłam, że skoro jest grudzień, to zrobię takie małe podsumowanie, bo w tym roku nie wydarzyło się nic wielkiego, ale wydarzyło się dosyć dużo takich drobnych rzeczy, a Sylwia Grzeszczak kazała cieszyć się z małych rzeczy, więc właśnie to teraz zrobię. Mam tu pięknie wypisane, żeby o niczym nie zapomnieć, no bo przecież było tego tak dużo. I w tym samym czasie będę wymieniać guziki w moim płaszczu. Stwierdziłam, że trzeba coś zmienić i z tych brązowo-złotych zrobimy srebrne. A że zgubiłam takie fajne coś do odcinania nitek, to będę musiała sobie radzić nożyczkami. Może ja to po prostu zrobię nożem. Grudzień 2024, bo od niego zaczniemy. To był czas, w którym postanowiłam sobie na urodziny zrobić kolejny kolczyk. Miałam już kilka, ale nie miałam takiego nietypowego. I zrobiłam sobie ruka. W ogóle ciekawostka, pierwszy raz zobaczyłam ruka u jakiegoś k-popowego idola i pomyślałam sobie, Boże, jak można w tamtym miejscu zrobić kolczyk, przecież to musi być super bolesne. Dla mnie nie było. W tamtym momencie zorientowałam się też, że bardzo podobają mi się uszy, które mają bardzo dużo przekłuć i tak moje ucho wygląda teraz. Planuję jeszcze 3 na tym uchu, no i zostało jeszcze drugie. W styczniu 2025 to w sumie nie wydarzyło się nic szczególnego, oprócz tego, że rozpoczęłam go solidnym przeziębieniem, jadłam winogrona i w sumie prosiłam o hajs, więc <laughs> przyszedł hajs. Luty 2025. To będzie też takie małe taneczne podsumowanie, nie ma tego jakoś szczególnie dużo, bo w tym roku nastąpiło parę kryzysów tanecznych. No ale w lutym była opublikowana choreografia do Candymana. To był ten czas, kiedy jeszcze po tej stronie internetu, w której ja jestem, latała choreografia Buddy Lee. I ja stwierdziłam, kurczę, ja kojarzę tą piosenkę i kurczę, jest fajna, może też do tego ułożę. I ciekawostka, jeśli chodzi o słodycze, to ja tak średnio lubię raz w miesiącu. Ja jestem bardziej team słone przekąski, więc nagrywanie tego filmiku takiego zapowiadającego, gdzie musiałam jeść żelki, donaty, był dla mnie małą torturą. Marzec 2025. Co tam się w marcu wydarzyło? A, publikacja choreografii Doktor. Ja w ogóle byłam tak zadowolona z tej choreografii. O Boże, mówię chyba to przy każdej. Są takie piosenki, które na przykład lubię się do nich pobujać, ale nigdy nie myślałam o tym, żeby ułożyć do nich choreografię, ale w pewnym momencie coś tam tańczyłam i mi się spodobało i stwierdziłam, zrobimy choreografię. I tak właśnie powstała choreografia do Doktora. Ruch, który sobie gdzieś tam zafreestylowałam i ostatecznie znalazł się w Całej choreografii to jest ten cały początek i to zejście na dół, to sprawiło, że chciałam ułożyć całą choreografię. Film zapowiadający, promujący też choreografię. Nawet nie pamiętam, jak ja go wymyśliłam, wiecie? Ale za kamerą stała moja koleżanka z pracy, która ma zerowe poczucie rytmu. Za nią musiała stać druga koleżanka, żeby klepać ją w ramię, żeby wiedziała, w którym momencie ma przestawić kamerę. Jak już jesteśmy przy mojej pracy, to wydarzyła się tam bardzo też ciekawa rzecz. W pracy mamy bojowniki, mamy małe akwarium z bojownikami. Pojawiły się małe rybki i byłyśmy super z tego zadowolone, że kurczę, to podobno było takie trudne jest rozmnażanie bojowników w warunkach akwariowych, tak ChatGPT przynajmniej mówił. A nam się udało i gdzieś Wam tutaj wstawię nawet zdjęcia. Większość tych małych rybek zginęła, ale nie z przyczyn naturalnych, tylko z mojej winy. Mi przypadła rola nakarmienia ich w jedną sobotę. I skończyło się tak, że wsypałam ciutkę za dużo tego żarcia. Wydawało mi się, że wszystko jest git, natomiast koleżanki, które przyszły w poniedziałek, zastały rybny kisiel. Później w ogóle jeszcze raz miałyśmy kolejne rybki i tam się już nauczyłam, jak dawać im jedzenie. W marcu również zrobiłam swoje pierwsze tatuaże. Tak się prezentował marzec, natomiast w kwietniu nastała era Eminema. W tamtym momencie odkryłam na nowo piosenkę Without Me i stwierdziłam: cudo. Nie jest w moim top 5, fajnie mi się ją tańczyło. Pamiętam, to był taki moment, gdzie musiałyśmy się dosyć spieszyć, bo nadchodziła burza. Szkoda, że Julia nie miała włączonej kamery, bo w pewnym momencie cały czas błyskało i to by tak super wyglądało. Więc takie krótkie story time o tej choreografii. No i w kwietniu też dorzuciłam następne 3 tatuaże. Ja byłam z nich mega zadowolona, ale bardzo szybko to moje szczęście zostało zakłócone tym, że strasznie dużo pojawiało mi się filmików, że wszystkie gwiazdy usuwają swoje tatuaże, tatuaże już nie są cool. I miałam takie: Boże, co ja zrobiłam? Ale w tym momencie stwierdzam, że dobrze, że nie usunęłam. <laughs> I bardzo mi się podoba, jak mam jakąś choreografię i mam na sobie jakieś ubrania, które bardziej odsłaniają właśnie te fragmenty ciała, gdzie mam te tatuaże i je widać. I mam fajne. Maj 2025. Tu też się teoretycznie dużo nie działo, natomiast dla mnie to był taki wyjątkowy trochę miesiąc, bo ja nigdy nie byłam nad morzem. Zgadałam się razem z moją ciocią, która też wcześniej nie była nad morzem, że zrobimy też taki mały prezent dla mojego chrześniaka, jej syna, i pojechaliśmy we trójkę nad morze. I uważam ten moment, te parę dni nad tym morzem za jeden z najfajniejszych dni w całym roku. Jakby nie pamiętam, kiedy ostatni raz czułam się tak spokojna jak tam. Więc to było moje takie małe, wielkie wydarzenie. Czerwiec 2025. Jeśli chodzi o taneczne rzeczy, mamy tu choreografię do Bruno Marsa i Sexyy Red, Fat, Juicy and Wet. Nawet nie czuję, jak rymuję. To była jedna z tych choreografii, którą ułożyłam just for fun. Ja do każdej choreografii staram się stworzyć jakąś mini koncepcję, jak to ma, nie tylko jak ma wyglądać cała choreografia, ale w co będę ubrana, żeby nawiązywało do czegoś, czy do samego artysty, do teledysku, czy może do czegoś, co mi się kojarzy z tą piosenką. No i tu mi się kojarzył kolor czerwony, raczej z teledysku. No, sam teledysk ma wyróżniony kolor czerwony. Mogłam użyć jeden z elementów garderoby, którego nie noszę dosyć często. Mój piękny czerwony kapelutek, w ogóle znalazłam go w ciuchu. W czerwcu również pierwszy raz byłam na takim urlopie z przyjaciółmi i pojechałyśmy z przyjaciółkami na Mazury. Ja ostatnimi czasy nie jem za dużo mięsa. Wtedy przez kilka dni jadłyśmy cały czas jakieś rzeczy z grilla. Kiedy wróciłam do domu, nie mogłam się troszeczkę odnaleźć, bo dalej jadłabym te rzeczy z grilla. Więc było super fajnie, odpoczęłam, no i miałam ekstra towarzystwo. W czerwcu też całkowicie przypadkowo byłam na koncercie Quebo. Ja miałam w ogóle na to nie iść, stwierdziłam, no fajnie, ale czy mi zależy jakoś? Nie, niekoniecznie. Znam może 3 piosenki na krzyż. 2 dni wcześniej napisała do mnie koleżanka, ej Gabi, a chciałabyś pójść na koncert Quebo, bo mam wolny bilet? Okej, to pójdę. <laughs> I tak spotkałyśmy się z dziewczynami na koncercie Quebo. Ja byłam w ten dzień, kiedy był Tommy Cash. W ogóle okazało się, że znam więcej niż 3 piosenki na krzyż, więc nie było tak najgorzej. Pamiętam, że leciała piosenka Intercontinental Buyers. Ja miałam trochę taki nostalgic moment, bo pamiętam, jak byłam w liceum, na jakichś ogniskach i tak dalej, zawsze był Intercontinental Buyers i to była jedna z niewielu piosenek, której tekst znałam na pamięć. Jakoś tak się stało, że mnie i dziewczyny rozdzielili ludzie i dziewczyny były bliżej barierek i w momencie, jak zaczęło się to srogie pogo, ja tylko patrzę, jak Luiza na mnie patrzy, wyciągnęła do mnie rękę przez jakichś 2 typów i mnie dosłownie przez nich przeciągnęła, żeby mnie po prostu nie wciągnęli w to pogo. Przecież oni by mnie zadeptali. Byłam bardziej zirytowana na zachowanie ludzi dookoła, ale sam koncert, to co się działo na scenie, było super. Było mi strasznie szkoda w ogóle Quebo, który musiał ostatnią piosenkę przerywać kilka razy, bo cały czas działo się coś na płycie, ale ostatecznie się spoko bawiłam, był Tommy Cash. Czerwiec to w ogóle był też mój czas fazy na motocykle. Kiedy zaczynał się sezon, mój TikTok zamienił się w moto TikTok. Nigdy nie byłam tą osobą, która się jakoś super zachwyca motorami. Pół mojej rodziny jeździło na motocyklach i znajomych też. Miałam też małe 2 wypadki jako pasażer na motorach, więc raczej unikałam i mówiłam o motocyklistach per dawcy organów. No, ale mi się zmieniło. Ja miałam fazę, że ja zrobię to prawo jazdy i będę super motocyklistą. W czerwcu nawet kupiłam sobie kask, a jak jeszcze powiedziałam to rodziców, a tata mi powiedział, nie zrobisz tego prawa jazdy, nie pozwalam ci. Ja mówię, ja nie zrobię? Bo ty mi nie pozwalasz. Stary, patrz. Można powiedzieć, że mnie sprowokował, tak? Ale cały czas mi tak z tyłu głowy coś świtało, że Ale czy na pewno to jest dobry pomysł? Ale ostatecznie skończyło się na tym, że stwierdziłam, że to chyba jeszcze nie czas. Zobaczyłam też cenę i stwierdziłam, że no, są troszeczkę inne rzeczy, na które też chciałabym wydać pieniądze, troszeczkę ważniejsze niż prawo jazdy na motor, więc ostatecznie zwróciłam ten kask, trochę z bólem serca. Ale faza na motocykle mi nie przeszła i dalej jak widzę jakiś ładny, to się zatrzymam, pooglądam i dalej zazdroszczę każdej jednej osobie, która tak cool wygląda na tym motorze. W lipcu w sumie się niewiele działo. Moja siostra miała urodziny, więc zabrałam ją do Muzeum Narodowego, ale to też troszeczkę z takich samolubnych pobudek, bo ja w Muzeum Narodowym byłam raz, to było gdzieś w liceum i ja ostatecznie stwierdziłam, że nie skorzystałam z tej wizyty na tyle, na ile bym mogła, więc bardzo chciałam go odwiedzić ponownie i się nie zawiodłam, było fajnie, podobało mi się. Sierpień 2025. Jeden z moich ulubionych miesięcy, bo był wtedy Fair Play Dance Camp. I to był mój drugi raz, kiedy pojechałam na ten obóz, tylko ostatnim razem byłam tylko na 4 klasach, ale tym razem miałam wykupiony z koleżankami pakiet 10 klas. Były tylko jedne klasy, gdzie się rozdzieliłyśmy. Ja poszłam na waacking do Ibuki, a dziewczyny do Taiwana Williamsa. Jakbym mogła, ja bym się rozdwoiła w tamtym momencie, bo ja strasznie chciałam iść na Ibuki, ale później zobaczyłam, co się działo na klasach Taiwana i miałam takie, o Boże, też bym chciała tam być. Ale dziewczyny nauczyły mnie fragmentu choreografii, więc prawie jakbym tam była. Nie byłam przekonana, żeby pójść na zajęcia do Kapeli. Wiedziałam, że on jest takim must have'em, jeśli chodzi o fair play, ale poszliśmy z dziewczynami i uważam, że jestem idiotką, że nie byłam na nich wcześniej. Sam Kapela to jest tak cudowna osoba. Ja się popłakałam na jego zajęciach. W ogóle było bardzo dużo klas, które mnie tak bardzo wzruszyły. Było mi strasznie przykro, że w tym roku nie było Riechaty. I jak zobaczyłam post, w którym ogłaszali, że Riechaty nie będzie, byłam podłamana, a później zobaczyłam, że będzie Amari Monster. Dla tych, co nie wiedzą, kto to jest Amari Monster, może wystarczy wam tyle, że powiem, że tańczyła z Beyoncé. Więc ja byłam tak zachwycona, że ja mogłam się od niej uczyć. Fair Play Dance Camp to jest jedno z moich ulubionych wydarzeń tego roku i chyba będzie jedną z ulubionych wydarzeń każdego roku. Ale jak już Fair Play Dance Camp, to jeszcze pozwiedzałyśmy sobie Kraków z dziewczynami. Poszłyśmy do Dziurawego Kotła i ja miałam takie, no super, fajnie, Harry Potter. Warto zaznaczyć, że ja Harry'ego czytałam już za dzieciaka, bo kiedy nie chciałam czytać lektur, moja mama nie krzyczała na mnie, że jak ja mogę nie czytać o pingwinach, tylko kazała mi czytać Harry'ego Pottera. I tak się narodziła moja miłość do tej serii. Ja nie zdawałam sobie nigdy, jak dużo ja o tej serii wiem, do czasu, kiedy tam usiadłam z dziewczynami. I zaskakująco dużo ciekawostek znałam ze świata Harry'ego Pottera i sama siebie troszeczkę tym zaskoczyłam. Czytam ponownie całą serię. Jestem w 5. części, gdzieś tak w połowie i się troszeczkę boję, bo kocham Syriusza.
W sierpniu również pierwszy raz poszłam na zajęcia z dynamiki. Szczerze mówiąc, stresowałam się bardzo. Chciałam spróbować, a jak usłyszałam, że jako jedyna, która tam Była, nigdy nie miałam nic do czynienia ani z pole dance'em, ani z dynamiką. To się trochę stresowałam, że no to będzie trudne. Ale ostatecznie było super fajnie. I zaczynamy jesień, wrzesień 2025 i choreografia do Jennie i Doechii Extra L. Ja dłuższy czas układałam tą choreografię, bo ja chyba do tej piosenki zaczęłam choreografię układać w lipcu. Wykorzystałyśmy jeden z ostatnich takich słonecznych dni chyba we wrześniu na nagranie tego. Uważam, że wyszło super. Bo dzień chyba przed nagrywaniem, albo 2 dni przed nagrywaniem ścięłam włosy. Czasami zdarza mi się do tej pory, że oglądam te moje stare wideo i mam takie kurczę, ale miałam włosy. A później mam, ale to w tych czuję się lepiej po prostu. We wrześniu byłam na filmie Demon Slayer i w ogóle anime w kinie to jest inny level. Ja może nie jestem super znawcą anime, bo oglądałam całe 3 na krzyż, ale jak już jakieś lubię, to tak naprawdę bardzo, bardzo. I Demon Slayer jest jednym z moich ulubionych, tuż obok Attack on Titan. Razem z przyjaciółką sobie wymyśliłyśmy, że musimy się ubrać w ogóle tematycznie. Film świetny, polecam. Jeśli nie oglądaliście nigdy anime, Demon Slayer wydaje mi się, że jest jednym z fajniejszych na początek.
We wrześniu też pojechaliśmy sobie tak rodzinnie w góry. Ja w Bieszczadach już kiedyś byłam, fajnie było zobaczyć jeszcze raz. I we wrześniu też przeczytałam jedną książkę, którą jestem zachwycona. Mianowicie Wschód Słońca w dniu Dożynek. To jest historia Haymitcha z Igrzysk Śmierci. I co mogę powiedzieć? Myślałam, że ta książka mnie nie zaskoczy. I widziałam gdzieś bardzo fajny i trafny komentarz na TikToku. Najlepsza książka, jaką w życiu czytałem, nie polecam. Ech, ostatnią stronę musiałam czytać kilkukrotnie, bo zamazywały mi się litery od płaczu. Myślę, że Igrzyska Śmierci są obok Harry'ego Pottera jedną z moich ulubionych serii. Przed premierą filmu zamierzam to przeczytać jeszcze raz. Czasami lubię się torturować. Październik 2025 otwiera Bad Bunny z moją choreografią do jego piosenki Yo Perreo Sola. Myślałam o tym jak o shortsie bardziej, nie o pełnej choreografii, a wyszło jak wyszło. I moim zdaniem wyszło super. A i w październiku byłam na kolejnych zajęciach z dynamiki. Na tych zajęciach też mi się podobało, też fajnie latałam na rurce i nauczyłam się nowych kroków. Listopad 2025. Na wystawie Banksy'ego byłam i miałam takie toporne buty, myślałam, że będzie mi w nich wygodnie, nie było. Trochę moje stopy umierały, ale sama wystawa ekstra. Później siedziałyśmy z Gabi w knajpie i po prostu rozkminiałyśmy to wszystko, jego pracę, jego twórczość. W październiku również nagrałam swojego pierwszego shortsa od nie pamiętam kiedy, piosenki Azizam. W listopadzie też kupiłam sobie nowe buty do Egzotiku. I to nie tyle, że była moja zachcianka, moje widzimisię, ja chcę mieć nowe buty i koniec, tylko do chronienia swoich własnych stóp, bo sandałki są super, ale stopy na tym bardziej cierpią. Próba Luther, piosenka Kendricka i SZY. Do nagrywania tej choreografii podchodziłam dwukrotnie. Za pierwszym razem to totalnie nie był dzień na nagrywanie. I mamy grudzień 2025, moi państwo, czyli jesteśmy już w czasie teraźniejszym. Choreografia do piosenki Luther od Kendricka i SZY. To była jedna z tych choreografii, gdzie ja sobie słucham piosenki i przyszły mi do głowy kroki. Dobra, no to ułożymy całą choreografię. To jest Tak przyjemna piosenka, już jakby nie tyle do słuchania, co do tworzenia kroków. Jestem super zadowolona z tej choreografii, jestem z niej dumna. Przyjemnie mi się ją układało, przyjemnie mi się ją tańczyło, przyjemnie mi się ją nagrywało i mam nadzieję, że też przyjemnie Wam się ją ogląda. Na początku grudnia miałam też swój pierwszy występ Exotic i to całkiem w ogóle też przypadkowo i się trochę stresowałam, bo końcówki choreografii nie znałam, a były tam triczki, których się bałam, ale ostatecznie zdecydowałam się zatańczyć i było fajnie, było super. Jestem super zadowolona i dumna z siebie, że odważyłam się pójść na pierwsze zajęcia z Exotiku. Z małą przerwą tańczę go do tej pory. Kolejny short, tym razem do Dance for You Beyoncé. W ogóle ciekawostka. Jeśli ktoś ogląda mnie od początku, od początku, to wie, że zaczynałam od tutoriali do choreografii Beyoncé. Jedną z choreografii, którą chciałam nagrać, była choreografia właśnie do Dance for You. Tutorialu ostatecznie nie nagrałam, ale choreografię pamiętałam dalej i jak widać pamiętam wciąż. Jedyny minus jej nagrywania w tym moim mieszkaniu był taki, że trochę się nie mieściłam i ten cały stołek musiałam przykleić na taśmę dwustronną, żeby mi się nie przesuwał. To by było na tyle, jeśli chodzi o mój 2025 rok. Pomysł na ten film narodził się dlatego, że mój telefon poinformował mnie, że kończy mi się miejsce, powinnam coś tam zwolnić i zaczęłam przeglądać galerię i mówię, Boże, ile ja fajnych rzeczy ja zrobiłam w ogóle w tym roku. Zmieniłam guziki w moim płaszczu. Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Mam nadzieję, że wasze choinki wyglądają lepiej niż moje. Zrobiłam sobie herbatę, której nawet nie wypiłam. W przyszłym roku życzę wam wszystkiego dobrego, a to będzie chiński rok konia, bo 2025 to w sumie był rok takiego przetrwania troszeczkę. Tym bardziej cieszę się z każdej tej małej rzeczy, o której wam dzisiaj powiedziałam. Moi drodzy, zdrowia, szczęścia, pomyślności i cieszmy się z małych rzeczy, bo
Wzór na szczęście w nich zapisany jest.